Panie i panowie, trwa majówka z Superstacją. Majówka pełna różnorakich wrażeń. Dziś zaglądamy również bardzo często do gminy Laskowa, gdzie cały czas gości Piotr Jędrzejek, ale będziemy też zaglądali w miejsce, w którym dziś pewnie wielu Polaków się znajdzie w ramach majówki. Tam się nie grilluje, tam się dzisiaj zwiedza, a na co dzień politykuje. Sejm, Tomek Żelewski, witam.
Witam Cię ponownie, dzień dobry Państwu i rzeczywiście, proszę Państwa, do wielu propozycji na majówkę proponuję Państwu dołączyć również zwiedzanie Sejmu i Senatu. Dzisiaj jest dzień otwarty parlamentu. Dzisiaj od godziny dziewiątej można tutaj przyjść i każdy, kto tylko sobie zamarzy, wymyśli zwiedzić Sejm i Senat, może przyjść o dziewiątej i zwiedzać. Zwiedzać jest co do zwiedzania, proszę Państwa, sala posiedzeń Sejmu to jest to miejsce, gdzie politycy toczą zażarte boje polityczne. Sala kolumnowa to są miejsce, to jest miejsce pracy komisji śledczych przeróżnych. Poza tym będzie można zobaczyć, zwiedzić gabinet marszałka Sejmu, gabinet marszałka Senatu, zwiedzić salę posiedzeń Senatu. Tam będzie wystawiony oryginał Konstytucji trzeciego maja z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku. Będzie można przejść się tymi słynnymi korytarzami sejmowymi. To tu właśnie zapadają najważniejsze decyzje. Ja tak specjalnie stanąłem, proszę Państwa, tam za moimi plecami korytarz do Prawa i Sprawiedliwości, ale przede wszystkim ten dzień ma dzisiaj w tym roku charakter szczególny. Ten, ten dzień odbywa się w cieniu tragedii, która wydarzyła się dziesiątego kwietnia pod Smoleńskiem i tutaj, jak Państwo przyjdziecie do Sejmu, od razu zobaczycie zdjęcia tych parlamentarzystów, którzy zginęli. Te zdjęcia znajdują się przy klubach parlamentarnych i także w miejscu centralnym w Sejmie przy tablicy upamiętniającej śmierć parlamentarzystów w czasie drugiej wojny światowej. Proszę Państwa, dzień otwarty Sejmu i Senatu od godziny dziewiątej do siedemnastej. Serdecznie zapraszam.
Tomek Żelewski w Sejmie podczas majówki, a teraz majówka trochę poza Sejmem i w ogóle poza Warszawą. Daleko od Warszawy, można nawet powiedzieć, na południu naszego kraju, czyli w gminie Laskowa, to Beskid Wyspowy. Jest tam Piotr Jędrzejek, był z pszczołami, był z końmi, czas na króliki.
Witam ponownie, prosto z Laskowej. Dzisiaj zawędrowaliśmy do gospodarstwa pana Jerzego Michury. Tutaj wiele zwierząt i zaczniemy może od tych, które tutaj ze sobą trzymamy. To malutkie króliki, które przyszły na świat niedawno. Pan Jerzy z nami jest, ma ich trochę więcej nawet w koszyku. Powiedzmy, ile to, ile, ile mają dni.
Te mają około trzech czterech tygodni, bo już po trzech czterech tygodniach zaczynają ze swojej budy wychodzić przy wykotniku, więc w granicach trzech do czterech tygodni. I to jest część akurat stada, bo jest ich akurat w tym gnieździe, część gniazda, jest ich osiem sztuk, bo to jest różnie, czasami bywają cztery sztuki, czasami bywa do dziesięciu nawet sztuk. Zależy po prostu jak jest. To już akurat zaczynają wychodzić, to
Mój trochę, mój trochę się denerwuje, więc może ja go oddam do braci i sióstr. Proszę, wracaj. Rozumiem, że imion nie mają.
no te raczej jeszcze <laughs> jesteśmy na tym, nie jesteśmy na takim etapie hodowli dużej czy jakiejś po prostu fermowej, żeby były każde.
Dzieci nie nadały jeszcze.
Owszem, mają, mogą mieć yy, matki, to ma swoje po prostu jako tatuaże czy nazwy, żeby było wiadomo, jak jest kilka matek. Jeżeli są wszystkie białe, kilka sztuk jest białych jednakowych, żeby mniej więcej wypadało przynajmniej wiedzieć, które gdzie, bo po prostu żeby kiedy, które się mają czy wykocić, czy przenieść do wykotnika, no to już takie podstawowe sprawy.
Starszych królików trochę więcej niż tych małych.
No, starszych troszeczkę jest więcej, bo już się po wychowaniu, po odchowaniu, po odłączeniu od matki po prostu się je łączy w większe gniazda, więc chowa się to pod względem hobby, przyjemności, bo jest to, jak widać, zwierzątko przyjemne.
Powiedzmy jeszcze o innych przyjemnych zwierzątkach, bo tutaj e, widziałem krowy też.
No, czy tak przyjemne akurat, to, to może nie tyle przyjemne, bo myślę tak, że im mniejsze zwierzę, tak jak królik, jest bardziej przyjemne niż taka krowa, nie?
Ale z krowy to mamy pożytki, nie?
Zgadza się, gdyby nie było pożytku, to myślę, żeby pomimo takiej nieopłacalności, jakby to nazwać, i polskiego rolnictwa, i drobnych rolników, jak my tu jesteśmy, to by w ogóle te krowy się nie chowało, nie byłoby ich krów w tym, w tych krów w gospodarstwie, ale że pozyskujemy od nich mleko, śmietankę i nabiał, które jest podstawową na wsi.
A pan sobie zdaje sprawę, ilu, mieszczuch, ilu mieszczuchów panu zazdrości?
No na przykład, no uwierzę i tak nie, w sensie czego? W sensie
No świe, świeżych na przykład jajek, świeżego mleka.
zgadza się, tylko druga strona jest, jest koło tego robota i myślę, że na ten temat już by mi nikt tego nie zazdrościł. To także jest tak, jak przy tych rolnikach mówię, jest i zadowolenie, i jakaś korzyść z tego jest, no bo w końcu po to się chowa, żeby... A druga sprawa, tak jak pan mówi, no jest to ekologiczne jedzenie, w sensie takim, że jest pożywienie, to mleko z tej krowy jest i wyrabiało się i na obecną chwilę się też wyrabia czasami. Jest ta śmietana, wyrabia się to masło, częściowo ten serek i jest to niestety swoje, bo no jeszcze, jeszcze niestety, bo jest, chowa się, ale nie trzeba, nie trzeba to nabywać w sklepach, kupować, bo wiadomo, co jest w sklepie.
A czemu niestety?
Owszem, trafiają się sklepy ekologiczne, co można to kupić, ale już ta żywność jest troszeczkę droższa.
A powiedz mi jeszcze o, o kurach, bo mówimy o jajkach. Pan tutaj kury też hoduje, prawda?
Też są kurki jakieś, no to wiadomo, kurka przy takim gospodarstwie to zawsze te jakieś, bo są różne odpady, wiadomo, w gospodarstwie, trochę częściowo danielki, jarzynki, nie jarzynki, ale są odpady po prostu i, i swoja pasza jest, to się ta kura po prostu tym wyżywi, no i jest to swoje jajko.
No i widać chyba po kolorze, nie?
No to, to wystarczy wziąć kupne jajko i swoje jajko, to po prostu duża różnica jest, a już nie mówiąc o smaku.
No to jeżeli chcą Państwo spróbować, no to tutaj trzeba przyjechać i takie jajko zdobyć. Nie wiem, czy pan Jerzy da, czy nie da, ale to już musicie przyjechać i sprawdzić.
No, jedno ze dwa może by ostatecznie.
Może ostatecznie w takim razie. Stryczkówka Osiedle w Laskowej. Zapraszamy, może pan Jerzy się zgodzi. To zobaczymy, czy tłumy, tłumy tutaj jutro do pana nie przyjadą na jajka.
No, zapraszamy na...
<laughs> Dobra, dziękuję bardzo za rozmowę. Pan Jerzy Michura był moim państwa gościem.
Ja również.
W tym gospodarstwie my tu jeszcze trochę sobie posiedzimy.